Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi kochani, witam Was najserdeczniej w naszym spotkaniu zasypiakowym we wtorek w Wielkim Poście. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Zróbmy teraz rachunek sumienia, kładąc Panu Bogu przed oczy nasz dzień, szczególnie to, co było w nim nie tak, żeby Go poprosić o miłosierdzie. Panie Jezu, który przyszedłeś na świat, aby pojednać nas z Bogiem Ojcem, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Chryste, który przyjąłeś na siebie nasze grzechy, abyśmy się stali uczestnikami świętości Bożej, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Panie Synu Boży, który żyjesz z Ojcem w jedności Ducha Świętego, aby się wstawiać za swoim ludem, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen.
Stronią od mej choroby sąsiedzi i przyjaciele, a moi bliscy trzymają się z daleka. Znalazłem się w więzieniu bez wyjścia.
Moje oczy słabną w nieszczęściu. Mój pot jest jak gęste krople krwi, sączące się na ziemię. Sfora psów mnie opadła, otoczyła mnie zgraja złoczyńców. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Jestem bardzo bliski upadku, a ból mój zawsze jest przy mnie. Żołnierze uplótłszy koronę z cierni, włożyli mi ją na głowę. Przebodli moje ręce i nogi, policzyć mogę wszystkie kości moje. Domieszali trucizny do mego pokarmu, a gdy byłem spragniony, poili mnie octem. Szydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą. Wykrzywiają wargi i potrząsają głowami. Patrzą na mnie, sycąc się mym widokiem. Dzielą między siebie moje szaty i los rzucają o moją suknię. W ręce Twoje powierzam ducha mego. Ty mnie odkupisz, Panie wierny Boże. W ręce Twoje powierzam ducha mego. Ty mnie odkupisz, Panie wierny Boże. Wspomnij na Twe sługi, Panie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. A Jezus raz jeszcze zawołał donośnym głosem i oddał ducha. Na wieki będę wysławiał miłosierdzie Pana. On się obarczył naszym cierpieniem, On dźwigał nasze boleści. On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Wszyscy Wszyscyśmy pobłądzili jak owce. Każdy z nas się obrócił ku własnej drodze. A Pan zwalił na Niego winy nas wszystkich. Ocknij się, dlaczego śpisz, Panie? Przebudź się, nie odrzucaj nas na zawsze. Ocknij się, dlaczego śpisz, Panie? Przebudź się, nie odrzucaj nas na zawsze. Ocknij się, dlaczego śpisz, Panie? Przebudź się, nie odrzucaj nas na zawsze. Oto Bóg jest moim zbawieniem. Jemu zaufam i bać się nie będę. Błagamy Cię przeto, dopomóż swym sługom, których najdroższą krwią odkupiłeś.
Moi drodzy, moi kochani, dziękuję za kolejny modlitewny wieczór i poproszę o wasze czoła. Dajcie się pobłogosławić. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Najlepszej nocy wam życzę, śpijcie dobrze i spokojnie, pełni Bożej obecności i do usłyszenia, do zobaczenia już jutro. Wszystkiego dobrego, dobrej nocy, dobranoc. Pa, pa.